Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym ogłosić rekrutację do teamu noszącego nazwę ItsMeTeam. Wszystkie platformy są mile widziane, wymagania macie dokładnie opisane w opisie, więc zapoznajcie się z opisem. Tak, chciałbym osiągnąć w teamie jednak fajną, miłą atmosferę. Jednak jakiś tam poziom chciałbym osiągnąć, ale żebyśmy też na tym turniejach jakichś malutkich pokazali klasę i żeby nie było wstydu. Oczywiście nie chcę, żeby osoby były toksyczne, ani żeby nie robiły gówno wojn, bo jednak miła atmosfera to dobre znaki i dobre po prostu samopoczucie graczy. Więc jakbyście chcieli wziąć udział do rekrutacji do teamu, najlepiej byłoby zrobić filmik z hashtagiem, który widzicie w tytule, ale jak nie macie takiej opcji albo po prostu wam się nie chce, to zachęcam was i zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie po prostu wyraźcie chęć do zagrania. Ja z wami zagram i po prostu ocenię waszą grę i zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście nie obiecuję, że z komentarzy zagram ze wszystkimi, ale będę się starał, żeby zagrać z większością. To było na tyle. Życzę wam miłego wieczoru. Cześć.